Siemanko, z tej strony niezmiennie Anioł, a dziś specjal. Spróbujemy się trochę wzmocnić na nadchodzący nowy rok. Przy okazji życzę Tobie szczęśliwego nowego roku i wytrwania w noworocznych postanowieniach. Ale nie o życzeniach będzie to film, zrobimy sobie opening, który zapowiadałem kilka miesięcy temu. Dokładnie te klucze zbierałem przez cztery miesiące. Uzbieraliśmy pięćset złotych kluczy oraz trzysta pięćdziesiąt srebrnych. Łączna wartość tych kluczy to ponad czterysta tysięcy gemów. Jak widzicie, częściej lecą złote niż srebrne klucze, co jest na plus. Oczywiście jeśli ktoś kupuje jakieś pakiety, to tych kluczy można dostać dużo więcej, ale jak na konto free to play pięćset kluczy wydaje się i tak całkiem sporą ilością. Czy mam jakieś nadzieje odnośnie tego openingu? Chciałbym na pewno podnieść przynajmniej jeden skill u Welyna, jeden u Baksiego i jeden u Emrysa. Ostatecznie Niko, ale nie bądźmy zachłanni, żeby nie zapeszyć. Na początek otwieramy, jak widzicie, srebrne skrzynie. Na pewno bardzo to przyspieszymy. Otwieramy je tylko, żeby rozgrzać tę maszynę, żeby lepiej dawała na złotych. Otwieranie złotych skrzyń również sobie przyspieszymy i dam w rogu jakiś licznik, żeby przejrzyście było wszystko widać, co nam wyleciało. Ja się usuwam na ten moment, nie będę reagował na poszczególne otwarcia, żeby to nie trwało wieczność. Wrócę po openingu, żeby użyć to, co dostaliśmy.
Podsumowując opening, trafiliśmy dziewięćdziesiąt jeden gwiazdek oraz dwieście dziesięć legendarnych tokenów. Ponadto raczej po tym openingu już wszystkich epickich bohaterów będziemy mieli przebudzonych, więc do dzieła. Mamy upgrade Garwooda, na którego powiem szczerze nie polowałem, ale darowanemu koniowi nie patrzy się w zęby. O, bonus do obrażeń, super się trafiło. Dużo tokenów do pan poleciało, może nawet ją przebudzę za uniwersalne tokeny, ale najpierw zobaczymy, jak reszta epickich bohaterów będzie stała. Na pewno chciałbym przebudzić Craiga. Kill do Bakshiego też się spoko trafiło, ważne, że nie poszło w drugą umiejętność pod utrzymywanie pokoju. Welyn, Welyn. Welyna sobie zostawię, bo nie chcę, żeby mi poszło w czwartą umiejętność, szczególnie, że niedługo będzie możliwość blokowania umiejętności, dlatego z tym ulepszeniem sobie poczekam. Kolejny Emrys. Hmm, u Emrysa wszystkie skille są spoko, więc rozdajmy. No, akurat druga umiejętność najmniej spoko, ale trudno. Niko, pan mechanik. Żeby tutaj tylko nie poszło w inżynierię. Kurwa, wykrakane, wykrakane. U tej wszystkie skille spoko, więc git można rozdać. Dobra, przebudźmy sobie Craiga w końcu. Brak levela, ale jest przebudzony. Identyczna sytuacja u Ateusa, również jest przebudzony. Wystarczy wbić tylko poziom. Następna Nika. Nie chciałem Niki, gdzieś wypadła z puli moich bohaterów. Wolę zdecydowanie Elianę z Garwoodem lub Madeleine, nad którą pracuję. Szykujcie się na film o Elianie, bo to, co Elianka robi, to jest po prostu hit. To jest hit dla takiego mniejszego konta. Chociaż uważam, że nawet mocniejsi gracze śmiało mogliby wychodzić Elianą, jeśli mają zamiar przyjąć dużo obrażeń małym kosztem. A co do Niki, to przynajmniej wpadł dobry skill. Alwyn. Alwynem też nie jestem zainteresowany. Tylko Pan i Alwyn zostali do przebudzenia. Przebudzę Pan, a tokeny Alwyna będę odbierał za codzienne misje, a resztę uniwersalnych tokenów zostawimy sobie, jakby jakiś nowy epicki bohater miał nas odwiedzić.
Podobno planują dodać nowych zbieraczy, poza tym każda rasa ma głównego bohatera epickiego, dlatego uniwersalne sobie zostawię. W sumie jak się nad tym zastanowić, to mogłem nawet pany nie przebudzać, ale z pan sytuacyjnie korzystam, więc git. Nowy rok, nowy bohater, myślę, że Fregar będzie dobrym wyborem. Niko na ławkę i od dziś biegamy Kinara plus Fregar. Co prawda ta para nie ma drzewka pod precyzję, które Fregar uwielbia, ale Kinara ma duże boosty do normalnych ataków. Fregar z normalnych ataków robi kryty, czyli zwiększa ich obrażenia o pięćdziesiąt procent. To będzie działało spokojnie. Jak widzicie, z ulepszeniem Kinary również czekam na możliwość blokowania skilli, a Fregar potem też zrobimy na pięć pięć jeden jeden. Pet do tej parki jest już gotowy. Jeszcze tylko ostatni skill wymienimy na jakiś użyteczny pod szczęście. Nawet wiem który. Otóż wyjątkowo zaciekły atak. Zwiększamy prawdopodobieństwo, że miś dziabnie o ponad dwadzieścia procent. Ta obecna umiejętność też jest dobra, bo miś może dziabnąć krytycznie, ale że misiek ma tylko siedem slotów, to wolę zwiększyć częstotliwość gryzienia niż szansę na kryta. I pomimo, że ten pet nie ma wbudowanego talentu, jak na przykład Night Rock, to i tak ten misiek bije go na głowę. Ma trzy atrybuty, z których korzystam w tym buildzie praktycznie na maksa, siedem slotów na umiejętności. Oj, jeszcze długo, długo nic lepszego nie trafimy od niego. Drugi misiek również super się sprawdza dla piechoty z Elianą, ale więcej o tym opowiem w filmie o Eliance, bo ten misiek jest tak mocno powiązany z jej drzewkiem, że sobie nawet nie zdajecie z tego sprawy. Reszta moich petów niestety do rolowania, bo pomimo jednogwiazdkowego talentu, to albo mają słabe atrybuty, albo mało slotów na umiejętności. Także w nowym roku jesteśmy gotowi na wojnę. No, jeszcze te pięć by się przydało, ale to szczegół. Dzięki za oglądanie, wiecie co robić. Trzymajcie się, elo.